LEGO Friends cztery jeden zero dwa cztery Domek papugi. Przeznaczony dla osób w wieku pięć do dwunastu lat. W zestawie znajdziemy zwierzątko, papugę z kokardką, jej piękny domek, pojemnik na jedzenie. Opcja przebudowania. Możliwość łączenia zestawów. Inne zestawy z tej serii. Zawartość opakowania. Klocki. Instrukcja budowania. Wszystkie elementy zestawu. Tak prezentuje się zbudowany zestaw wraz z innymi zestawami z tej serii. A na koniec zobaczmy, jak powstaje. Możesz powiększyć ten zestaw o kolejne dwa zwierzątka, jeżeli dołączysz LEGO Friends cztery jeden zero dwa trzy Las Jelonka oraz LEGO Friends cztery jeden zero dwa pięć Domek Szczeniaczka. Będziesz miała jeszcze więcej zabawy z ukochanymi zwierzątkami. Możesz także zaopiekować się papugą w internecie na stronie lego kropka com łamane friends. Znajdziesz tam również pomysły na budowanie.
Zestaw składa się z trzydziestu dwóch elementów. Oto jest papuga, która może zamieszkać w domku na drążku. Przyozdób jej głowę śliczną kokardką, by wyglądała jeszcze bardziej uroczo. Możesz poćwiczyć z nią również sztuczki. A może nauczy się mówić. W nagrodę za dobrze wykonane zadanie daj jej ziarnka z różowego pojemnika, a potem pozwól jej odpocząć. Ona też musi mieć troszkę wolności.